Serdeczne gratulacje. Przekażę najlepsze życzenia spełniania marzeń i osiągnięcia sukcesów, które były no, całym, powiedziałabym, elementem wielu celów w Pana przemówieniach i podczas spotkania z gronem akademickim. Wszystkiego co najlepsze.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję Państwu.
A teraz bardzo proszę Pana rektora o złożenie przyrzeczenia.
Przyjmując z rąk elektorów atrybuty władzy rektorskiej, ślubuję uroczyście, że będę sprawował ten urząd uczciwie dla dobra Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego i całej społeczności, zarówno pracowników, jak i studentów. Ślubuję przy podejmowaniu decyzji kierować się sprawiedliwością, sprawiedliwym osądem, bezstronnością, tolerancją, a przede wszystkim prawdą, bez których nauka i kształcenie nie mają racji bytu. Zobowiązuję się godnie reprezentować interesy uczelni, angażując w to całą swoją wiedzę i doświadczenie. Dobro uczelni będzie nadrzędnym celem mojego działania i tego samego będę wymagał od wszystkich pracowników naszej Alma Mater. Ślubuję.
Dziękuję bardzo.
Chciałbym dzisiaj w tym szczególnym dniu spotkania obu senatów, obu kadencji, skierować szczególne słowa podziękowania do wszystkich Państwa senatorów ukończonej kadencji. Chciałbym Państwu bardzo podziękować za Państwa zaangażowanie, za Państwa mądrość, za Państwa aktywność, za Państwa sugestie, za Państwa bardzo ciężką i pełną zaangażowania pracę w ubiegłej kadencji. Byliście Państwo dla mnie, dla władz uczelni pewną istotną inspiracją, źródłem dobrych rozwiązań, dobrych pomysłów, które Państwo podsuwaliście na naszych posiedzeniach. Byliście Państwo źródłem bardzo istotnej, ale konstruktywnej krytyki.
Jesteśmy w gronie najlepszych dziesięciu uczelni w kraju. Jest to niewątpliwie duża zasługa magnificencji i rektora Bączka, za to chciałem jeszcze raz specjalnie podziękować. Myślę, że w tych bardzo niełatwych czasach, których w tej chwili mamy przyjemność pracować, bo zawsze praca jest przyjemnością, warto wspomnieć o tym, że żyjemy w czasach pandemii i chciałbym do podziękowań tych, które wypowiedziałem przed chwilą, dołączyć szczególne podziękowanie za Podziękowania za uruchomienie punktu badań covidowskich. To jest wspaniała, wspaniała inicjatywa. Serdeczne podziękowania dla grona rektorskiego, dla grona dziekańskiego i wypada mi pożyczyć nowo wybranym władzom jak najlepszych decyzji i owocnej, ciężkiej pracy. Bardzo dziękuję.